Czuwaj. Jestem drużynowym 36. Harcerskiej Drużyny Czerwonych Beretów z Hufca ZHP Jastrzębie. Chciałem wam powiedzieć o wyzwaniach naszej drużyny. Ponieważ nasza drużyna działa dosyć długo i od 1993 roku jest drużyną obronną, bardzo mocno realizujemy się w tej specjalności. Nasze pierwsze bardzo poważne wyzwania rozpoczęliśmy w roku 2000, organizując SAS, specjalnościową akcję szkoleniową na Głodówce, na całej głównej kwatery, a już w 2001 roku zrobiliśmy pierwsze bardzo poważne wyzwanie, obóz alpejski. Oprócz wszystkich tych rzeczy, które są związane ze specjalnością obronną, czyli skoków spadochronowych, płetwonurkowania, zajęć z samoobrony, zajęć z technik wojskowych, strzelania z broni palnej, bardzo mocno, ale tak mocno w krew weszły nam góry. Góry szeroko rozumiane i góry te związane z wyczynem. Od 2001 roku do dnia dzisiejszego udało nam się zorganizować 5 obozów alpejskich i oprócz tego jeszcze 5 niezależnych wypraw w Alpy. Udało nam się zorganizować mnóstwo kursów i szkoleń związanych ze wspinaczką. Ostatni był we wrześniu tego roku w Dolomitach, 5-dniowy kurs na drogach wielowyciągowych. I z tych rzeczy jesteśmy najbardziej dumni, najbardziej idziemy w tym kierunku. Na początku 2020 roku powstała taka inicjatywa, która się nazywa Harcerze w Górach. Ta inicjatywa polega na tym, aby wszystkich harcerzy, instruktorów, w szczególności wędrowników, bardzo mocno i motywować, ale również uświadamiać na temat tego, jakie są zagrożenia, w szczególności w tych górach bardzo wysokich. Pracujemy w związku z tym z dosyć dużym zespołem. Nasz fanpage na Facebooku bardzo mocno się rozrasta, a po naszym ostatnim wejściu razem z Maćkiem, niepełnosprawnym Maćkiem na Giewont, powstała taka inicjatywa, która będzie się nazywała Szerpowie Nadziei. Szerpowie Nadziei to będą wędrownicy i instruktorzy ZHP, właściwie nie tylko ZHP, którzy będą chcieli osobom niepełnosprawnym pomóc zrealizować ich górskie marzenie. To jest nasz bardzo mocny cel na rok 2021. Jeśli zaś chodzi o HoPS, to chciałbym podzielić się doświadczeniami naszej drużyny, tym, co robimy przez lata, ale również nie ukrywam, że jako drużynowy szukam inspiracji i pomysłów do tego, żeby jeszcze zaskoczyć swoich wędrowników tym, że można zrobić coś nieprzeciętnego. Chcielibyśmy bardzo mocno podziałać na polu służby, ale również szukamy wyczynów dla siebie. Podharcmistrz Krzysztof Sopel Sobczyk. Czuwaj.